Starostwo Powiatowe w Gnieźnie po raz kolejny zaprasza na kiermasz produktów rolno-ogrodniczych oferowanych bezpośrednio od lokalnych producentów. W czwartek i w piątek w godzinach od 10 do 16 na mieszkańców będzie czekało wiele stoisk umiejscowionych przed budynkiem Starostwa Powiatowego.
Jesteśmy powiatem rolniczym. Do tego stepowiejemy, czyli mamy zagrożenia naszego rolnictwa i ogrodnictwa. Targi robimy od wielu lat po to, żeby pokazać, że wśród nas są mali rolnicy, w sensie mali areałem, którzy nadal zachowują typowo biologiczne, typowo zdrowe, produkują zdrowe produkty rolne i potrafią je przetwarzać w taki sposób, żeby było w nich jak najmniej chemii. Po to to spotkanie, po to, żebyśmy mogli my jako mieszkańcy skorzystać z tych zapraw, z tych przetworów, z tych owoców, warzyw. Stąd jak co roku Truskawkowe Pole, tym razem z inną nazwą, bo przedsmak lata. Dlaczego zmiana nazwy? No zmiana nazwy dlatego, że poza truskawkami pojawiają się tam te wszystkie inne rzeczy, które wymieniłam wcześniej. Uważam, że trzeba promować naszych rolników, zwłaszcza tych rolników małych, którzy, że tak powiem, w tych swoich przydomowych ogródkach robią te wszystkie czynności, zbierają mniszek lekarski, zbierają chyćkę tak zwaną, po wielkopolsku chyćkę i potrafią te przetwory robić. W związku z tym uważam, że jak najbardziej powinno być takich spotkań jak najwięcej.
To będą również i świeże warzywa, jakieś nowalijki, a głównie też będą i przetwory, również miody, jak i również nie zabraknie tej naszej upragnionej słodkiej truskawki.
To kolejne z cyklu przedsięwzięć powiatu gnieźnieńskiego realizowanych w celu wspierania sprzedaży bezpośredniej lokalnych produktów.
15-16 czerwca 2023 roku.